Tutaj znajdują się osoby, które odgadły ostatnią zagadkę. Jeśli byś chciał być również na moim filmie, to zasubskrybuj kanał i rozwiąż zagadkę, która będzie na końcu filmu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie, z którym lecimy sobie z challenge'em One Color. Polega on na tym, że po prostu rysujemy jednym kolorem cały rysunek. Oczywiście może to być wiele odcieni, wiele przyborów, no ale ważne, żeby to był jeden kolor. Nam dzisiaj na tacę przyszedł niebieski, z czego jestem szczerze zadowolona, bo że dzisiaj mamy tematykę zimową, to niebieski jak najbardziej nam podpasował. Tak na marginesie szykuję dla Was świąteczny specjal, czyli coś, co serio ja wykorzystam i Wam się na pewno przyda. Wiecie, co to jest, czy jeszcze się zastanawiacie? No, aktualnie Wam tego nie powiem, ale Wasze teorie piszcie w komentarzach. To jest właśnie zagadka, o której mówiłam na początku filmu. Napiszcie w komentarzach, co tu jest napisane, zasubskrybujcie kanał, a pojawicie się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!